Witajcie! Chcę Wam dzisiaj przedstawić najnowszą kolekcję ekskluzywnej biżuterii marki Norrsken. Norrsken to po szwedzku zorza polarna i ta nazwa stała się inspiracją do stworzenia właśnie tej najnowszej kolekcji biżuterii. Biżuteria jest delikatna i oddaje piękno swojej, w swojej prostocie. Jest zainspirowana nordycką naturą i stworzona jest z kamieni szlachetnych, półszlachetnych. Są dostępne tutaj też <clears throat> kamienie Swarovskiego, perły, a także cyrkonie. Jest tutaj kilka rodzajów właśnie kamieni szlachetnych i półszlachetnych, między innymi amazonit. Oprócz tego mamy tutaj żółty, różowy i różowy kwarc. Jest tutaj także, tak jak już wspomniałam, są tutaj także kryształki Swarovskiego, sokole oko, a także zielony awenturyn. Także naprawdę bardzo wysokiej jakości zostały tutaj użyte kamienie szlachetne i półszlachetne. I właśnie chcę Wam przedstawić, jak to wygląda. Tak jak już wcześniej pokazałam, biżuteria każda jest zapakowana w takie eleganckie pudełko. Następnie w tym pudełku znajduje się jedwabny woreczek ze srebrną, ze, ze srebrnymi sznureczkami. I w środku mamy tutaj biżuterię. Ja mam tutaj akurat parę kolczyków z właśnie amazonitem. Amazonit to jest taki niebiesko-zielony kamień. Zobaczcie, jakie są piękne te kolczyki. Jest to niebiesko-zielony kamień, który ma działanie uspokajające. Tak więc naprawdę jest to bardzo dobrej jakości i wysokiej jakości biżuteria. Pokażę jeszcze raz z bliska. Oprócz tego tutaj jest wykończona cyrkonem, więc pięknie będzie uzupełniała każdą stylizację. Tym bardziej, że zbliża się nam Dzień Kobiet, więc każda kobieta powinna o siebie zadbać i właśnie zainwestować w taką ekskluzywną biżuterię, bo zawsze jest okazja, żeby taką biżuterię nosić. I tutaj mamy specjalnie przygotowany z tej okazji katalog. Katalog tylko i wyłącznie z biżuterią. Pokażę Wam jeszcze kilka przykładowych innych, em, innych biżuterii z tego katalogu. Tutaj mamy na przykład a, taką zawieszkę na szyję z ważką. E, I tutaj mamy użyty kamień e, granat. Następnie e, pokażę kolejną rzecz. Mamy tutaj też w zestawie mm, zegarki z kamieniami, szlach-, z kamieniami Swarovskiego. Piękne pozłacane zegarki. E, a także Pierścionki e, i naszyjniki, kolczyki z truskawkowym kwarcem. Także tutaj naprawdę piękne kamienie zostały użyte. Oprócz tego jeszcze chcę Wam pokazać zegarek, który mi się podoba najbardziej. Jest to zegarek właśnie z kamieniami Swarovskiego. Jest cały tutaj wyłożony na pasku i na tarczy właśnie kamieniami Swarovskiego. Także jak widzicie, jest to piękna, ekskluzywna biżuteria, która będzie świetnym pomysłem, na przykład, tak jak wspomniałam już, na Dzień Kobiet, zarówno dla panów, żeby sobie, żeby mieli prezent dla swoich kobiet z tego, z okazji tego święta, a także dla pań, żeby sobie same zrobiły prezent z tej okazji. Tak więc polecam Wam bardzo serdecznie, bo naprawdę jest to bardzo wysokiej jakości biżuteria. Jeśli chcecie zamówić sobie taką biżuterię, to w opisie jest link i z tego linku możecie zamówić bezpośrednio do domu. Dziękuję Wam za uwagę i pozdrawiam.